Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałoby top pięć najbardziej kamperskich pojazdów w grze World of Tanks? Oczywiście pomijam artę, bo ona wykracza poza wszystkie normy. Przypuszczam, że nie, dlatego postanowiłem nagrać o tym film. Moi drodzy, witam was serdecznie i dziś rzucimy okiem na kilka pojazdów najdłużej sprawnych na polu bitwy. Zaczynamy od piątego miejsca, które zajmuje japoński czołg ciężki Type pięć Heavy. Czołg ten walczy średnio w bitwie przez pięć minut i dwadzieścia cztery sekundy, co uplasowało go przed takimi artyleriami jak Bishop, G W Panther czy S pięćdziesiąt jeden. Typek wyprzedził również wiele niszczycieli czołgów, które słyną z ukrywania jak U D zero trzy, S T R V S jeden, Obiekt dwa sześć osiem czy Grille piętnaście. Pojawia się pytanie, dlaczego? Japoński czołg po zmianach jest w stanie przeżyć znacznie więcej trafień, szczególnie od przodu, i sam z łatwością się broni. Nowa haubica skutecznie odstrasza wszystkie czołgi lekkie i średnie bez pancerza, a czołgi ciężkie czują respekt przed działem kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów. Podsumowując, bardzo trudno o zniszczenie typka. Czwarte miejsce zajmuje równocześnie niemiecki Maus i Jagdpanzer E sto, żyjąc średnio na polu bitwy przez pięć minut dwadzieścia cztery sekundy i, uwaga, trochę. A ile to trochę? Ano pół sekundy! Minimalna różnica względem Japońca, ale jednak warta odnotowania, szczególnie że dane, jeśli, yy, popatrzymy, dają nam taką możliwość oceniania szczegółów. A wracając do czołgów, powiem szczerze, że wynik myszy z jednej strony ma sens, ponieważ czołg ten posiada rewelacyjny pancerz, trzy tysiące dwieście punktów wytrzymałości, ale patrząc na to z drugiej mańki, Mausy zazwyczaj walczą na pierwszej linii i arta skupia na nich swój ogień, więc trudno o wysoką przeżywalność. W przypadku Pudziana wynik ten wydaje się bardziej zrozumiały. Gracze tym tedekiem po prostu kampią, a dwa tysiące dwieście H P daje nam porządny zapas. Jest jednak jeszcze coś, co łączy obie te konstrukcje i jest to mobilność. Maus i Jadzia często żyją długo, bo po prostu są powolne i nie mogą dojechać na czas, są poza akcją, więc kto niby miałby je zniszczyć? Sojusznicza arta? Na koniec tylko dodam, że niemieckie pojazdy wyprzedziły w rankingu artylerię G W Tigera P, który miał taki sam wynik jak Type pięć Heavy.
A top trzy otwiera, proszę Państwa, T dziewięćdziesiąt pięć. Amerykańska bestia, amerykański dywan może pochwalić się fantastycznym pancerzem i od niedawna sensowną mobilnością, co daje mu średni wynik akcji pięć minut i trzydzieści trzy sekundy w bitwie. Możecie się śmiać lub nie, ale ja go lubię. Jest zabawny, działo sieje trochę kalafiorami, ale ujdzie. Nawet załogą wyszkoloną na sześćdziesiąt procent zrobiłem nim trzy i pół tysiąca uszkodzeń. Z ciekawostek o żółwiku można powiedzieć, że jego jarzmo działa ma od czterystu pięćdziesięciu do pięciuset pięćdziesięciu milimetrów pancerza. Dla porównania, aby przebić właz dowódcy potrzeba około dwieście dwadzieścia penetracji. Na drugim miejscu witamy szwedzkiego niszczyciela czołgów dziewiątego poziomu S T R V sto trzy myślnik zero. Kamper jakich mało. Typowy T D, który spędza trzy czwarte czasu bitwy w krzaku i statystyki również to potwierdzają. Szwed ma wysoką przeżywalność, a w bitwie aktywnie uczestniczy średnio przez pięć minut i trzydzieści osiem sekund. Ścisła czołówka, szczególnie że S T R V wyprzedził takie arty jak M dwanaście, Obiekt dwieście dwanaście A czy brytyjski Crusader siódmego poziomu, znany przecież z wysokiej prędkości cofania, przynajmniej tu widać podobieństwo. A na pierwszym miejscu ląduje kolejny pojazd ze Szwecji S T R V sto trzy B. Co tu dużo mówić, kto grał, ten wie. Kto od niego oberwał, też wie. Stoi ci taki zawodnik w rogu mapy, dojechać się do niego nie da, bo cię wystrzela, zobaczyć go nie zobaczysz, bo ma piekielnie dobry kamuflaż, a szybkostrzelność? No cóż, prosto z kosmosu. Najlepsze jest to, że z przebijaniem też jest niemały problem. Jego pancerz jest odporny na pociski kumulacyjne, a większość medów ma za niski kaliber armaty, aby zadać uszkodzenia. Nasza jedyna szansa to pomoc arty. Ona bardzo lubi Szwedy, a te to już wyjątkowo, bo spadają na hita. Niestety, nie na długo. Patch z ogłuszeniem już lada dzień. Jeśli chodzi o przeżywalność tego cacka, to średnio wychodzi pięć minut i czterdzieści jeden sekund. I to tyle jeśli chodzi o top pięć. Na koniec rzućmy okiem na ogólny ranking uwzględniający artylerię. Sam jestem ciekaw, które najdłużej strzelają z rogu mapy. Hmm, pomyślmy, której to artylerii z tej listy należy pogorszyć kamuflaż? Pierwsze miejsce w grze. Batchatillon sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt osiem. Francuska arta z magazynkiem żyje pięć minut i dziewięćdziesiąt osiem setnych, no to prawie sześć minut. Zdecydowanie za długo. <laughs> Szykujcie się na nerfik. Dalej, obiekt dwa sześć jeden. Kolejna arta, która żyje bardzo długo w bitwach. pięć minut i osiemdziesiąt jeden setnych. No, bardzo ładnie. Dalej mamy Conquerora G C.
mm, czyli brytyjska arta, ale na czwartym miejscu znowu Francuz. Kurde, te francuskie arty dużo żyją. Piąte i szóste miejsce ex aequo M pięćdziesiąt trzy i T dziewięćdziesiąt dwa. Powiem wam tak. Francuska arta wyraźnie odskoczyła od reszty. Zobaczcie, że ta różnica jest kolosalna. Także trzeba powiedzieć jedno, mamy króla <laughs> w kampieniu Bat Chatillon. No a jeśli chodzi o resztę pojazdów, no to zobaczcie, że w top jedenaście pojawiłaby się pierwsza maszyna T D E K S T R V sto trzy B. Także to tyle na ten temat. W przyszłym odcinku możemy sobie na przykład powiedzieć o pięciu najszybciej ginących w bitwach pojazdach w World of Tanks. Piszcie śmiało, czy taki odcinek by wam pasował. To tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Na razie, cześć.